Dobra, Miśki, filmik poszedł.
Ty, ale czekaj. Muszę iść centralnie na tą skarpę. Nie mogę iść na przyczepę. Jak będę szedł na przyczepę, wołajcie, bo ja muszę szybko wyskoczyć.
Dobra, dobra. Jak się nie będziesz kręcił, to da radę. Uważaj, trzy, cztery.
O kurwa!
A, za daleko.
Stalowy serducho, ty. Pokaż się przodem. O, pięknie. Oj, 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 oj.
Jeszcze raz.
Chuj.
Tak, ja mu na brodę nachytałem.
Pozdrowię cię.
Nie, fryzura! Nie!
A żebym ci
Ojoj, za fryzura najgorsze.
Nie na palcach!
Dziwo nie na ciebie i na rynku.